Dobry. Jest coś w nocy, ale która godzina? O, jest. Jest godzina... Nie widać. 20, o widać. 3:43.
Jeszcze 12 nie ma?
Nie, jeszcze kurwa 12 nie ma, dzisiaj jesteśmy przed czasem. <laughs>
Zdążyć przed czasem.
Pokaż, co tam robisz, kurwa, ale brzydkie.
Pierdalaj.
Sama spierdalaj. A tu proszę.
Ja poprawiam twoje błędy.
Drogówka. A to jest nasz syf, tak?
Zasłonę.
Tu są drzwi wejściowe, o. To ja wejdę tak, jakbym wchodziła. Tu jest świetlik, lampa policyjna.
To ja. To może Madzi dupa.
To Madzia. <laughs> Nie było dupy na kamerze. A to jest rower, tak zwana koza. <laughs> Koza tak chyba nie robi. To jest łóżko Madzi. Łóżko środkowe zawsze największy burdel, bo zawsze tam wszyscy wrzucają wszystko na moje łóżko, chciałam przyuważyć. To jest strasznie niewygodne łóżko Natalii, dlatego zawsze w nocy jak się budzę, ona znajduje się dziwnym trafem koło mnie. Jeszcze nie rozumiem tego. To jest zasłona, czyli koc. <laughs>
Sara.
A to jest nasz orzełek, żeby nie było patriotycznie. Nad drzwiami mamy Matkę Boską, też bardzo patriotycznie. Nie, to chrześcijańską.
Pokaż temperaturę na
<laughs> A to są... O, nie widać, bo światło mi świeci. Ale tam jakby ktoś zauważył, tam są druty na lampie, wiszą, można się wieszać. Tu jest, żeby nikt nie widział, osyp, proszę, fajki, nakrętki po piwie, spray, żeby nogi w nocy nie jebały. <laughs>
Pokaż rysunek nasza.
Balsamiczna terpentyna, na której szafce?
Tutaj.
A, no tutaj. A, kurwa, weszła w farmy.
Dzieło Ankowskiej.
Dzieło Ankowskiej. Ała. A tak ja mówię, bo ja jeszcze nic nie piłam. Ale ten. <laughs> To już chyba rodzinne po cioci mam z dołu Bożeńce.
Boże.
<laughs>
Bozena!
A to sok z Biedronki. O, mój drugi telefon. Tu znaki dla padre. Koza i oczywiście burdeloza. <laughs> Dobra, kończymy. Do zobaczenia niedługo. Ciąg dalszy nastąpi. CND. Pa!